Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Z tej strony Kaśka. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z pracami. Będą to kartki, trzy, które zrobiłam ostatnio. I zacznę od kartki, która jest D L-ką. I to jest karteczka, tutaj u mnie bardzo świeci, także przepraszam i będę się starała tak troszkę na ukos pokazywać może, żeby nie prześwietlić bardzo. To jest karteczka, którą ja zrobiłam dla mojej mamy na Dzień Babci. No niby, że od mojego syna, ponieważ no ja to jeszcze nagrywam przed Dniem Babci, a będzie, <laughs> wiem, że filmik będzie już po Dniu Babci, ale to będzie taka kartka dla mojej mamy. Niestety ja nie mam w swoich zasobach żadnego takiego napisu dla babci, z okazji Dnia Babci albo coś w tym stylu, więc musiałam sobie tutaj poradzić inaczej i zrobiłam napis with love. I tak, ta kartka jest dosyć prosta, ona tutaj nie ma nic, widzicie, kompozycja taka lekka, kwiatki takie z formiranu, które gdzieś tam kiedyś bardzo dawno temu ja zrobiłam, w takim ładnym właśnie fioletowym kolorze. Wycinanki te, które kupiłam sobie w Polsce, takie z tej książeczki do wycinania, którą Wam pokazywałam w holu kiedyś. Tutaj są perełki z Actiona. Jeżeli chodzi o papier, to jest papier, takie ścinki, które ja mam, takie wyciągam zawsze ścinki, żeby wykorzystać. Także też nie, nie wiem, nie wiem dokładnie, co to jest za papier. I tutaj użyłam taką, taką tasiemkę. To jest taka tasiemka z Tediego, którą kiedyś sobie tam kupiłam. Bardzo fajna, ładna, biała. I tutaj na boku właśnie ją przykleiłam. Papier jest troszeczkę postarzony i troszeczkę wycieniowany Distress Oxide. Jeżeli chodzi o ten napis, to są takie napisy z AliExpress. Mam nadzieję, że o, widać. Ładnie bardzo to wygląda. I to wycięłam w papierze lustrzanym i podbiłam sobie pianką. Wycięłam też w piance kraft. I to są takie napisy, które ja Wam kiedyś już pokazywałam. Ja sobie już tu powycinałam takie właśnie różne, różne wyrazy. Jakieś with sympathy albo thanks, thank you, congrats, no różne takie napisy. I one też mają cień, więc można je też po prostu tak z takim cieniem zrobić, więc jest lepiej do przyklejania. Ale ja tutaj sobie zrobiłam na piance kraft.
Właśnie taki napis with love. Tutaj to serduszko to jest wycięte z, z wykrojnika z AliExpress. To jest taka ramka, takie serduszko z takim falowanym brzegiem. I tutaj sobie tylko wymieniłam ten środek, wycięłam z innego papieru, żeby troszeczkę kontrastowało. I ta ramka też jest na, na piance kraft, żeby była taka właśnie wypukła i trzy D. No i tutaj właściwie jest tylko kokardka, sznureczek. Ta karteczka jest taka dosyć prosta, ale taka przyjemna. Także to jest pierwsza. Druga kartka to jest karteczka kwadratowa, taka mała, trzynaście na trzynaście. I ja tutaj chciałam taką kolorystykę właśnie bieli. Tu są delikatne, jest fiolet, ale nie widać może tak bardzo. Rowerek jest bardzo lekko taki lila. I tutaj też kwiatuszki są takie lila. I te girlandy to jest taki naprawdę bardzo, bardzo delikatny kolor. Tutaj może na rowerku bardziej widać. Tutaj papier niestety też jest jakiś ścinek. Ja staram się naprawdę wykorzystywać te wszystkie papiery, które już mam pocięte gdzieś tam w pudle. Dlatego ciężko mi jest czasem powiedzieć, jaki to jest papier tak naprawdę. Myślę, że każdy papier tutaj można by było <laughs> zastosować tak naprawdę. Nie jest to nic jakiś taki z napisami po prostu. I tak, tutaj girlanda, właściwie wszystkie wykrojniki, zaraz niech się zastanowię. Wszystkie wykrojniki pochodzą właściwie z AliExpress, te, które tutaj użyłam. Te same, ten sam napis z, tej samej, z tych samych właśnie wykrojników Best Wishes, też w złotym wycięte. To bardzo ładnie wygląda, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę zobaczcie. Bardzo ładnie. Te napisy są, jestem bardzo zadowolona z tych napisów. Ładne pismo jest w ogóle takie, wiecie, takie, takie, no bardzo mi się podoba. Tak, tutaj jest taka prześliczna girlanda, to też jest z AliExpress. I ja tą girlandę już kiedyś Wam mówiłam, że ja widziałam <clears throat> u jednej takiej dziewczyny na YouTubie i bardzo mi się spodobała ta girlanda i długo jej szukałam i ona i w końcu po długich poszukiwaniach na AliExpress zrezygnowałam z poszukiwań, ponieważ stwierdziłam, że no na AliExpress jest ciężko znaleźć, jak tylko się wpisze na przykład girlanda czy coś, <laughs> to ciężko. I powiem Wam, że po, nie wiem, chyba trzech miesiącach sama taka girlanda mi wskoczyła w propozycjach i właśnie sobie kupiłam tą girlandę, bo jest przepiękna. Myślę, że świetnie można by było tutaj na tych łączeniach jakieś na przykład koraliki albo jakieś te kryształki, takie też by ślicznie to wyglądało, ale tutaj akurat mi nie pasowało w tej kartce, bo ona jest taka bardziej, wiecie, no, z rowerkiem, więc tu nie pasowało mi to. Rowerek też jest oczywiście i płotek z AliExpress.
Bardzo ładne wykrojniki. Też rowerek mi się marzył, żeby sobie wreszcie kupić rowerek takiej fajnej wielkości. On jest nie za duży, nie za mały. Także naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba. No i płotek też bardzo fajny. Ja mam jeszcze taki płotek, taki inny, widzicie, taka bramka właściwie z takim tutaj półokrągłym, takim, taką wiecie, takim dodatkowym. A ten chciałam mieć też taki prosty jeden, zwykły. Także to też udało mi się znaleźć. I płotek wycięłam na piance kraft, żeby taki był trzy D też. On jest troszeczkę też pomalowany, tutaj na pewno nie widać, chociaż może odrobineczkę, szarym mazakiem, markerem alkoholowym, żeby go też tak jeszcze uwypuklić. No jeżeli chodzi o rowerek, to tutaj wiedziałam, że będzie trudniej, nie będę mogła podkleić pianką kraft ze względu na tutaj te cieniutkie takie elemenciki. Dlatego zdecydowałam się, że wytnę drugi raz w takim bardzo jasnym, szarym kolorze i po prostu tak troszeczkę krzywo skleję razem te rowerki, żeby dawał cień tak jakby i, i żeby to wyglądało takie bardziej, no żeby było widoczne bardziej. <clears throat> I tutaj zrobiłam taką kompozycję na tym płotku. To jest taki, wiecie, jak obrośnięty ten płotek taką, takimi kwiatami. Listki to jest dziurkacz taki zwykły, bardzo stary. Natomiast te małe kwiatuszki też z AliExpress, to jest bardzo fajny zakup. Też szukałam sobie właśnie takich kwiatuszków, ponieważ to są takie wykrojniczki, które no, za jednym pociągnięciem przez maszynkę wykrywają nam kilkanaście kwiatków, właśnie takich drobniutkich. To są takie uzupełniacze fajne właśnie kompozycji, gdzieś tak już zatykanie dziur tak, tak naprawdę. I to ułatwia dużo zadanie, żeby to wyciąć po prostu za jednym zamachem. I <clears throat> no i wtedy można fajnie sobie to, ja ponieważ mam te jedne wykrojniki właśnie w trzech wielkościach, także sobie tutaj mogłam też ponakładać i dodałam perełki i właściwie to jest taka kartka. Ja już teraz właśnie też oklejam kartki, tak jak wiecie, już ostatnio Wam też mówiłam. Także one są już też takie bardziej wykończone. I ostatnia kartka to jest karteczka w takiej dosyć mocniejszej kolorystyce, jak na mnie. Bardzo mi się podoba, jak ta kartka wyszła. I tutaj zamysł miałam taki, żeby pobawić się troszeczkę tymi <clears throat> boksami. Ja Wam kiedyś już chyba w lecie pokazywałam taki filmik, mam nawet na kanale, z takimi właśnie boksami. To są takie pudełeczka i w środku są magazyny z... Ja Wam to może pokażę tak, dla tych, którzy, którzy nie widzieli może tego filmiku.
Są magazyny z inspiracjami, jak właśnie wykonywać kartki. No, tutaj jest mnóstwo, mnóstwo inspiracji. I tutaj do boksu też są dołączone różne przydasie. Tutaj na przykład były, tutaj były, już Wam pokazuję. Tutaj są między innymi papiery, które też użyłam właśnie w tej kartce. To jest ten papier w kratkę i tutaj z tyłu też właśnie pochodzi z tego boksu. I akurat w tym boksie były taki zestaw stempli z takimi kwiatkami i do tego tutaj bardzo fajne napisy. Do tego są wykrojniki, także to jest bardzo fajne. Do tego jest folder taki do embossingu, ładna kratka i takie kropeczki, te takie, wiecie, nie wiem, jak one się po polsku nazywają, takie enamel dots. Także to było dołączone właśnie do tego boksu. I to y, można się inspirować tutaj właśnie tym, y, co jest w gazetce. Można sobie zrobić takie same y, karteczki, można sobie, no wiadomo, inspiracja, tak? Dla mnie to była inspiracja właśnie, żeby wykonać tą kartkę. Y, to nie jest taka kartka z, z tej gazetki. Właściwie zasugerowałam się tą okładką, bo chciałam zrobić właśnie coś okrągłego, więc wymyśliłam wianuszek. Taki bardzo ładny wianuszek właśnie z tymi stempelkami. Pokolorowałam markerami alkoholowymi. No i tak, napis też pochodzi właśnie z tych stempli. Papier, tak jak mówiłam, tutaj pod spodem listki, wszystko to jest, wszystko pochodzi właśnie z tego pudełeczka. I te kropeczki dokleiłam i tutaj jedynie no to dodałam swoją wstążeczkę. I myślę, że naprawdę ona wyszła tak ładnie, wdzięcznie. Kolory ma takie bardzo wyraziste, bardzo mi się podobają te kolory. Także mam nadzieję, że Wam się też podoba. I tak, to są właśnie te trzy projekty, które zrobiłam ostatnio. Ta karteczka będzie dla mojej mamy, będziemy ją wysyłać mamie. Jeszcze muszę zrobić dla dziadka kartkę. Tu będzie bardziej problematycznie, ponieważ ja nie, nie, jakoś nie wiem, nie mam inspiracji nigdy, żeby, <clears throat> żeby zrobić męską kartkę, ale jedyne, co mi wpadło do głowy, to mam taki, przepraszam, coś mi się przestawia. Mam taką kamizelkę taką męską, taki wykrojnik, żeby zrobić taką męską kamizelkę, więc myślę, że może z tego coś zrobię. I mam jeszcze też takie nutki, ponieważ dziadek jest muzykiem, więc myślę, że coś z tymi nutkami też zrobię. Jeżeli zrobię, no to jeszcze zdążę, to Wam jeszcze pokażę tą kartkę. Chyba że nie zdążę, no to nie pokażę. <laughs> Zobaczymy. A może zdjęcia wstawię chociaż. Yy, dobra, yy, także to są moje inspiracje, pomysły. Yy, no, mam nadzieję, że Wam się podobają. Dajcie znać w komentarzach, która Wam się najbardziej podoba, yy, która Was zainspirowała. Yy, mój faworyt na dzisiaj to jest ta kartka zdecydowanie, ponieważ to jest takie yy, kolorystyka <clears throat> dosyć taka ciekawa i I też ten wianuszek mi się bardzo podoba. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostańcie do końca, ponieważ będą zdjęcia i na pewno na zdjęciach lepiej to wygląda, bo przy tym świetle widzę, że po prostu tak prześwietla. Jestem już przy, przy oknie i po prostu jest bardzo jasno, więc no nie wiem, jak to będzie tam się odbiór, jaki będzie odbiór. <laughs> Okej, także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Życzę Wam bardzo, bardzo dobrego weekendu. Pa, pa!